Tak więc witajcie ziomeczki, z tej strony Kazik. Tak więc z racji, że dzisiaj jest 24 grudnia, tak wyszło, że nagrywałem lustrzanką, ale nie wyszło. I przy okazji chciałbym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Bożego Narodzenia i Sylwestra, także dużo zdrówka, pomyślności, pieniążków, fajnej dziewczyny bądź też chłopaka, zależy kto mnie ogląda, spełnienia marzeń, rozwoju, zależy co robicie, bo nie wiem czy nagrywacie, niektórzy z tego co widzę kto mnie subskrybuje to nagrywa, niektórzy tylko oglądają, także naprawdę fajnie to wygląda. No i co, i w Sylwestra żebyście się troszkę tam sponiewierali, tak jak my mamy w planach. Ale to wszystko wyjdzie, co się będzie działo. Powiem wam tak, nagrywam znowu z ręki, bo zamówiłem sobie oczywiście osprzęt do GoPro, ale co się stało, no mi nie doszło, więc jak zauważyliście, wiecie już gdzie chodzę. To będą takie dwa odcinki w jednym. Sorki, że tak wyszło, bo miał być specjal na 3000, nagrywałem lustrzanką. Miałem już wszystko obrobione, ale stwierdziłem z racji, że mam GoPro i dzisiaj mam sporo roboty, to czemu by tego GoPro nie nagrać i wtedy jest dużo lepsza jakość, no bo lustrzanka, no to tam jak zobaczyłem, no to mi czarna ciemną postać było tylko widać i takie kombinacje. Dlatego jak mam GoPro, to mogę trochę poszaleć, więc tak jak widzieliście już trochę za mną, to macie byki, ale bym zrobił. Byki, tutaj macie krowy trochę. Na końcu wiecie jak fajnie wyszło, zaraz wam coś pokażę, bo mamy tablicę ogólnie z numerami i coś wam pokażę. Patrzcie, tu się ocieliła jedna jałówka wczoraj i ta też się wczoraj ocieliła. I zobaczcie jak są numery, ta ma 29,75, a ta ma 29,76, także jedna po drugiej się urodziła, jedna z drugą razem urodziły sobie potomstwo. Tak więc jak widzieliście już tutaj byczki i krówki. Idziemy sobie dalej. Ta Franca nie lubię jej, bo zawsze tak wystawi łeb, że... A ten byk jest niedobry. Patrzcie co on zrobi zaraz. Będzie dar ryja. On uwielbia drzeć tak strasznie ryja, że to jest głowa mała. Jak widzicie tutaj jest krówki dojne z jednej, jak i z drugiej strony. Tu macie ogólnie takie coś, gdzie zrzucam słomę. Tu zawsze słomę zrzucam do jedzenia. Co by tu zrobić? No tutaj muszę ogólnie taczki wyprowadzić. To wszystko popodgarniać, także mogę od razu popodgarniać. Polecam ogólnie takie rękawiczki, jak tutaj widzicie, bo są naprawdę mega wygodne i mega dobre, bo tak jak kupuję to fakt faktem, że kosztują tam około 12 zł. To już nie są małe pieniążki, ale jednak są ekstra. Dobra, idę pierwsze podgarniam może. Nie, dobra. Nie wiem nawet co robić na tym odcinku. Jak słyszycie, to drą gębę, bo nie dostały jeszcze jedzenia na południe. No to znaczy nie dostałem, bo rano dostałem kukurydzę. Nie kukurydzę. Rano wysłodki i sianokiszonkę, a na południe dostają sobie ten Na południe dostają... Powiedzcie mi, co one dostają. Na południe tylko jest podgarniane, tak jak widzicie. A wieczorem znowu dostają samą kukurydzę. Dobra, ja to popodgarniam. I zaraz z tego, co mi wiadomo, to muszę wziąć... Wsiądę sobie w 80, pojadę po sianokiszonkę, także koło kaskadera sobie przejadę. Gdybym miał uchwyty, to to ładniej by wyszło, ale ogólnie i tak spoko. O, ta krowa trochę choruje po ocieleniu. Tak więc, jak widzicie. Sorki, że takie ujęcia, ale ogólnie chyba mi się tak bynajmniej fajnie to wygląda. Więc trochę niedojadów mają. Paszowóz będzie, to będzie wszystko pięknie, ślicznie. Liczę wam nagrać taki coś. To zrobię trochę syfu ludziom, którzy stawiają ogólnie namioty gospodarcze, coś w tym stylu. Bo mnie to zdenerwowało strasznie, żebyśmy my połowę namiotu przerabiali, żeby on stał, no to naprawdę. Tak więc wam będę to chciał pokazać. Zostaw mnie. Będę chciał wam to pokazać i na pewno wam to pokażę. I wtedy wam coś tam parę rzeczy o tym namiocie powiem, no ale mniejsza z tym. Zobaczymy, ile tu materiału w ogóle mamy. No 5 minut, także jeszcze z 15. I tak więc, żeby nie było, że specjalnie nie będzie. Jest godzina wpół do 12, ale jak mi film się zrenderuje, to na szybkim internecie już nie będę patrzył na transfer, tylko go wpakuję szybko na YouTube'a. I o jakiejś 15 powinniście go mieć. Nie wiem, która będzie, jak go udostępnię. Niektórzy z was będą pewnie na Wigilii sobie jeść. Ja o 15 dopiero będę się powoli przygotowywał, bo zanim podoimy, no to tak u nas się Wigilia zacznie około godziny 20. Coś takiego będzie. Tak więc no trochę późnawo w porównaniu do was wszystkich. Dobra. Sorki, że tak dziwnie mówię, ale mam taki cholerny katar, że aż mi się ciężko oddycha, muszę łapać ustami powietrze, bo a jak się robi, to cały czas. <laughs> Dobra, tu łuki sobie podniosę. Wróbli nie lubię, strasznie ich nie lubię. Ale na nie też jest pora, tego nie powiem, co z nimi robię. Kto ma gospodarstwo, to wie, co się z nimi robi. O, dobra, muszę podciągnąć sobie rury, żeby wjechać sobie ciągniczkiem. Ładnie. O, dobra, sznureczek jest. Nawet nie wiem, czy tam wieje, ale sobie zobaczcie, wiecie co? Ta pogoda to nie jest zimowa. Naprawdę, krową mogę zostawić uchylone aż, bo się mogą przewietrzyć. Zobaczcie, jaka pogoda jest piękna. Widzicie? Słoneczko jak ładnie świeci. Także pogoda jest naprawdę zacna. Dobra. Idę sobie dalej, także jak widzicie, no takie obowiązki codzienne. Więc sobie lecimy.
Już się zmęczyłem. Nie wiem, czy ktoś jeszcze to ogląda. Czasami widzę, że niektórzy z was oglądają takie rzeczy. Nie wiem. Po prostu no chyba wam się to podoba, bo ogólnie z tego co widzę, to mało osób wstawia takie filmiki. Chciałem też powiedzieć, że wejdźcie sobie na kanał Mr. Adamo 15. Jak ja dzisiaj zobaczyłem Adaśka odcinek, to się popłakałem. Co Kaski odwalał, Kaski oszukiwał, oszust niedobry, którego serdecznie pozdrawiam. Miki cały czas się na niego denerwował. A, zaraz pójdę. Moment, rękawiczki sobie położę i dopiero pojadę. Miki cały czas się na niego denerwował, że oszukuje, że cheater. Ale jak to Kaski? Wszędzie oszukuje. Brączek też go wyzywał. Coś wam zaraz pokażę. Tu jest na budynku taki kociak fajny. Kilka jest ich. Proszę dziwny, no co? Kiciuchu. Więc patrzajcie, to jest taki miluch, że gdzie go nie podrapać, tam się przechylą. O, miluszek taki. Taki grubas. Co tu jest ty? Zobacz, kiciuch. Widzisz? Niedobry kocurek. Dobra. Tak więc sobie lecimy. Dalej wezmę 80. Nawet nie wiem, czy węża mam pod. Dobra. Słońce mnie razi po oczach, ale nie jest źle. Dobra. Dobra, postawię was tu. O Jezu, Jezu, mi się już nie chce. Taki jestem dzisiaj jakiś zmęczony, że... Naprawdę. Co robiłem? Podpinałem węża od wycinarki. Dobra. Trochę zroszone wszystko. Ale easy. Więc mam nadzieję, że wam się spodobał budyneczek. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę. Trochę mnie słabo widać, ale dobra, mniejsza z tym. Dobra, możemy lecieć. Trochę mało widzę. Wy pewnie mnie też mało widzicie, no ale... O, tak będzie lepiej.
Lecimy sobie z tym namiotem. Ogólnie ten namiot będę wam nagrywał, o co chodzi. Słabo pewnie widzicie. Ja mało co widzę, bo akurat mnie razi po oczach. Lecimy sobie. I mam do was prośbę. Jeżeli ktoś ogląda mój kanał i naprawdę mnie gdzieś zobaczy na mieście, bo ja czasami bywam na Włocławku, więc możecie mnie zobaczyć w Izbicy, w Radziejowie. Do Radziejowa na basen jeżdżę. Bynajmniej w zeszłym roku cały czas jeździłem, a teraz liczymy zacząć, bo często jeździmy na łyżwy, na do Włocławka koło Hali Mistrzów. Także często tam możecie mnie spotkać i najczęściej jesteśmy albo w piątki, albo teraz w niedzielę będziemy i nie wiem, czy na 19, czy jakoś w południe. Podejrzewam, że jakoś na południe sobie pojedziemy. Bo mamy ogólnie sobie taki plan, że jedziemy żeby was nie okłamać. Pierwsze święto to jest piątek, jedziemy sobie na imprezę. Także filmik pokaże się na pewno jakieś pierwsze święto, bo jutro jest ogólnie cały dzień, to będę coś nagrywał z chłopakami, na pewno coś jeszcze nagram. Może jakaś seria z CS-a, bo ktoś tam mi napisał, że fajnie. Pod FS-em jest naprawdę mega, was już coraz więcej oglądacie. I tak jesteście oszusty, bo tutaj wyskoczy koło 6-10 tysięcy wyświetleń, a na tamtym tylko 1000, półtora. Przed wczorajszym odcinkiem jest chyba 2000 z kawałkiem. Ale jednak Polska wieś to robi coś. Także zaraz przejedziemy koło kaskadera domu. Dobra, nikt za mną nie jedzie, bo sobie tak jadę po tej naszej polnej, pięknej drodze. Jak szefu. Mnie to nie obchodzi. Zobaczcie, jak piękną kaskader ma pszenicę. Po prostu śliczne rzeczy. Może kaskader stanie w oknie. Chociaż pewnie teraz gra. Dobra. Wuja Czarek. Sobie chodzi. Taka tata kaskadera. Chyba nic nie jedzie. Ale jestem zmęczony. Kurde. Chciało mi się siedzieć do pierwszej w nocy i tam z taką jedną osobą sobie pisałem. Masakra. Na pewno tego nie... A może to oglądać. Może to oglądać. <laughs> Może tego akurat fragmentu już nie będzie widziała. Dla mnie to by było lepiej. No, skleroza nie boli. Dobra. Już mi się nie chce. Kurczę, bym miał uchwyt na głowę, by mi przysłali, bo zamówiłem ogólnie części do GoPro, co nie? I mówię, kurde, miało być wysłane od razu w przeciągu dnia i w przeciągu 24 godzin, 24 czy 48, już nie pamiętam. Miało być w domu. No i dobra, mówię, to zamawiam sobie w sobotę, tam przed godziną chyba 10. No mówię, skoro zamówiłem w sobotę, no to sobota, wyślą od razu. No to jakoś tak dotrze do mnie to ten osprzęt cały we... Kiedy? W poniedziałek może, we wtorek? Najpóźniej. No i ja tak patrzę, wtorek, mówię, godzina jest już 15. Czy tam 14, nie pamiętam dokładnie. Mówię, kurde, no co jest? Przecież już kurier powinien być, albo dzwonić, czy cokolwiek, powinna być jakaś informacja. No i ja dzwonię do tych ludzi. Bo ceny ogólnie mam niskie, ale dzwonię do tych ludzi, mówię, kurczę, no czemu nie ma jeszcze tego, osprzętu, mówię, żadnej informacji od kuriera, że będzie jechał, ani od państwa żadnej informacji, że zostało zrealizowane i wysłane. No oni mówią, że na Allegro było oczywiście, że jest ten uchwyt na głowę, 11 sztuk dostępnych. Z czego oni mi mówią później, że oni tego na sklepie w tym momencie nie mają, dopiero po świętach. Jeżeli chce, no to mogą mi wysłać to... Jak mi to mogą wysłać? Że wyślą mi, ale bez tego uchwytu na głowę. I wszystko cena będzie tańsza o uchwyt na głowę, ale wszystko normalnie. No to gdzie mi to się spylało, jak mi to się wcale nie spylało, że będę później zamawiał więcej za przesyłkę dam od nich niż za to. I postaram coś się wyżulić od nich za to, że nie wysłali w terminie. A jeżeli nie, to im napiszę tą ładną notkę pod tym w komentarzu i kurde, wam tu coś się nasypało. Dobra, easy. Kurczę, tur mi się za nisko opuścił, nie mam ręki nawet jak go podnieść. Tak jak widzieliście, raz już GoPro bym upuścił. Nie wiem nawet jak mnie w tym momencie słychać, bo ja dosyć głośno mówię, no bo to nie jest John Deere, tylko to jest 80. T385 dokładnie. Sobie lecimy. Więc będzie subcio. Dobra. Ogólnie może trochę męcząca jest ta robota, takie jeżdżenie, robota w ogóle, ten, ale jeżeli bym miał przejść tylko, kurde, przód zrobiliśmy to całe trzecie. Jeżeli miałbym tylko przejść na, jak to się nazywa, na produkcję zielonych roślin, czyli takich jak, w sensie no nie hodowlę, tylko zielone, czyli zboża jakieś, rzepaki, to mi to by się nie podobało. Ja to jednak już jestem od marnego zwyczajny, że muszę ich zrobić. Zrobię i wiem, że będzie dobrze wtedy zrobione. A jeżeli bym miał tak kurde zasiać, później tylko co, na YouTubie żadnych zarobków nie ma, więc to już nie jest opłacalne, tylko to jest takie bardziej hobby moje, które naprawdę się mi opłaca, no opłaca ze względu na to, że lajkujecie, subskrybujecie i wiecie jak ja się cieszę z tych 3000? Coś niewyjętego, no ale easy. No mama już mi to otworzyła drzwi. Także luzik. Dobra, muszę zostawić tą kiszonkę.
I ta uszczelka zostaje później wstawiona. Wycinareczka do góry. Tak, szyby z tyłu nie mam, dobrze widzieć. Więc dobra. O. I znowu to pieprzone błoto. Musimy się nie w to błoto bawić. Chwilę trzeba będzie pobawić. Dobra, ludziska. Mamy 16 minut, także jeszcze raz wielkie dzięki za te 3000 subskrypcji, które już wybiło, bo widziałem, że już wybiło. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wesołego Sylwestra, udanego, pijanego. Także trzymajcie się. Vlog z obory taki jeszcze będzie na pewno jakieś tam codzienne obowiązki, jak to wygląda wszystko od rana. Także trzymajcie się, dajcie subeczka, łapeczkę i skomentujcie. Także trzymajcie się, na razie, hejka.